Siemka, taka szybka informacja. Nadal są te trzy blisterki do kupienia. Euro, Champions League i T-Mobile. Jest tutaj dwadzieścia cztery karty. Jedną kartę specjalną wy wybieracie. Gdzieś te karty tutaj powinny być. Zaraz wracam. Oj, sorry, sorry. Dobra, jestem z Euro. Możecie sobie wybrać Karagunisa, z T-Mobile Wiśniakows, Kiesten z Ligi Mistrzów, Vermeera, Neymara, limitkę Mertensa, Pepe Reina, Xaviego, z T-Mobile Widzew, Koronę, jeszcze z Euro Longa, Rami i Mikel, a jeszcze Milan Baros. Chce ktoś blisterkę sobie kupić, piszcie na P W lub pod tym filmikiem. Gadamy się cenowo. Chętnie je sprzedam. dwadzieścia pięć kart. Proszę bardzo, piszcie, komentujcie, subujcie, lajkujcie. Cześć. Polecam kanał Igor Krzemiński. Zapraszam.